Mój mąż jest ofiarą samobójstwa. Ja miałam to nieszczęście i, i to było traumatyczne zdarzenie w moim życiu, że to ja go znalazłam. I ten obraz ja mam do tej pory przed swoimi oczami, tyle że minęło już trzynaście lat od tamtej chwili i udało mi się to wszystko przepracować i przekuć też w coś dobrego, mam nadzieję, dzięki czemu mogę pomagać innym, zwłaszcza kobietom, wdowom i partnerkom, których mężowie nie tylko odebrali sobie życie, ale po prostu zmarli z różnych przyczyn. Temat jest o tym, że czy na śmierć da się, czy nie da się przygotować. Ja tak sobie myślałam po latach, kiedy już zaczęłam pracować z innymi kobietami, czy mogłam zobaczyć jakieś symptomy tego wszystkiego, co się działo. I myślę, że z dzisiejszej perspektywy, kiedy już wiem tyle na ten temat, kiedy sama też bardzo dużo czytam i oglądam na temat śmierci samobójczej, depresji, w ogóle tych wszystkich sytuacji, które mogą do takiej, do takiego strasznego kroku człowieka doprowadzić, no to z dzisiejszej perspektywy wydaje mi się, że przynajmniej bym mogła dostrzec cokolwiek, co pozwoliłoby mi się złapać tej jednej nitki, żeby za nią chwycić i go z tego wyciągnąć i mu pomóc. Ale wtedy, trzynaście lat temu, byłam po prostu jedną z, z wielu kobiet, jakie są nawet w tej chwili na świecie, które zmagają się z taką sytuacją w swoim domu, że mąż jest w depresji albo cierpi na chorobę alkoholową. I to są te zachowania, tak, które mogą doprowadzić do samobójstwa i często się te kobiety obwinia o to, że one nie pomogły, że nie zauważyły, tylko że też trzeba zwrócić uwagę na to, że te kobiety jednocześnie mają dzieci, bardzo często muszą zajmować się domem, utrzymywać rodzinę, bo bardzo często to na nie spada, więc jakby w takiej sytuacji się znajdując jest im bardzo trudno znaleźć, zobaczyć cokolwiek, co się, czy, że coś się złego dzieje. One po prostu żyją z dnia na dzień, próbują to wszystko jakoś posklejać. I myślę, że dla wielu z nich, nawet jeżeli to nie jest śmierć samobójcza, to jest coś, na co one kompletnie nie są gotowe.